A ja gorąco, bardzo gorąco witam wszystkich gości. Witam bardzo serdecznie Państwa. Dziękuję za to, że postanowiliście to niedzielne popołudnie, ten niedzielny wieczór spędzić z nami. Zatorski karp na świątecznym stole to dobre kolendy w wykonaniu fantastycznego zespołu grupy Redlin. To pełne stoły smakołyków bożonarodzeniowych. No i oczywiście warsztaty. Warsztaty ozdób bożonarodzeniowych. Za chwileczkę to, co dzieci zrobią, bombki będą mogły powiesić na choince.
Bardzo udany wieczór, bardzo goście dopisali. Oso- zespół, który występował, bardzo fajny, bardzo dobre jedzenie. I teraz dziewczyny, ma, które mają bardzo duży talent, też śpiewają. Super.
Pani jest z Zatora?
Tak, pochodzę spod Zatora właściwie, ale tutaj z Doliny Karpia.
Znakomita impreza promująca i Dolinę Karpia, i Zatorszczyznę, a przede wszystkim pokazując, pokazuje, jak kreatywne jest to społeczeństwo.
Niebo, ziemi, niebo, ziemia, wszyscy, wszystkim ślą życzenia. Drzewo, taką, taki drzewo, wieje wiatru, płaczą śniegu.
Piękna, piękna Wigilia. Muszę powiedzieć, że też e, troszeczkę inne kolędowanie niż, niż zazwyczaj, aczkolwiek bardzo tradycyjne, ale przy okazji mieliśmy możliwość poznać troszeczkę innych tradycji innych krajów. Niekoniecznie podróżując po świecie, przyjeżdżając do Zatora, można i smacznego karpia zjeść, okazuje się, i dużo się dowiedzieć o tym, jak ludzie na świecie bawią się, radują z okazji tych wspaniałych świąt.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała, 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 chwała.